Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem drugiej kolejki Betclic pierwszej ligi, w której to zespół FKS Stali Mielec zmierzy się w meczu wyjazdowym z drużyną Znicza Pruszków, a wraz z nami trener naszej biało-niebieskiej drużyny, pan Iwan Djurdjević. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
To troszkę trenera przepytam, bo mamy kilka pytań od dziennikarzy. I tak, Maciej Decowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Panie trenerze, jak pod względem mentalnym wygląda zespół po meczu z Wisłą Kraków?
No, na pewno jak jest po takim pierwszym meczu, gdzie są oczekiwania, gdzie klubu, nas, kibiców, wszystkich ludzi z Mielca i w ogóle sympatyków klubu, no zawsze ten mecz tak przegrany wysoko zawsze boli, ale ja zawsze daję taki jeden dzień i dla siebie, i dla zespołu, żeby czy to wygrana, czy przegrana, żeby być w tych emocjach, bo też jest zdrowe, trzeba w tych emocjach być i przejść ich. I następnego dnia jest praca i analiza, którą wykonaliśmy od razu dzień po i już drugi dzień po meczu normalnie wracamy do pracy. Wszyscy wiemy, jaka jest piłka nożna. Po każdym meczu jest kolejna próba od zera i więc wszystko w naszych rękach i nogach, żeby w następnym spotkaniu zagrać lepiej.
Jak po przeprowadzonej analizie oceni Pan spotkanie z Wisłą Kraków?
Okej. Tak, okej. No, mi się wydaje, że nie ma jakichś wielkich zmian w porównaniu z tym, co mówiłem po meczu, że pierwsze 25 minut bardzo, bardzo, bardzo dobrych i błędy, które popełniliśmy, bo straciliśmy strukturę, na którą dużo pracujemy, ale to jest też wytłumaczone z tym, że po prostu bardzo krótki okres czasu pracujemy z wszystkimi zawodnikami. Jeszcze dzisiaj dołączył do nas Matija Kavčić, nowy zawodnik, więc te wszystkie rzeczy, które robiliśmy, musimy zacząć robić od początku z drużyną, co nas nie zwalnia, żebyśmy w następnym meczu grali o wiele lepiej.
Popracowaliśmy na tych aspektach, które musimy poprawiać i które są niewiązane z wynikiem gry, tylko tak naprawdę z procesem budowania zespołu, który przechodzimy, czyli żeby tych wszystkich ludzi wcalić, żeby się lepiej poznać i żeby jak największy okres minut podczas meczu spędzić w tej strukturze, która jest ważna, więc w tych momentach ją straciliśmy i Wisła jest na tyle zgranym zespołem i jakościowym, że takie błędy nie wybacza, co dla nas jest też dobre, bo jak się uczymy, to nawet od najlepszych.
Robert Kaczmarek w cieniu Jupiterów. Panie trenerze, co z Marvinem Sengerem? Czy będzie mógł zagrać w meczu ze Zniczem Pruszków?
Walczymy mocno z krótkim okresem czasu, który mamy do tego meczu, ale mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Zobaczymy. Jutro jeszcze jest dzień, więc zobaczymy.
Igor Kot, Matchday. W ostatnim meczu kilka razy wahadłowi zmieniali stronę. Taki był plan, czy taka była potrzeba chwili?
Nie, myślę, że i w tym układzie Bartosz Szeliga i Ale Diez są zawodnikami, którzy zarówno zagrają na prawym wahadle, tak samo jak na lewym, więc to też wychodziło podczas meczu i sytuacji boiskowych.
Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Na jakich aspektach w grze zespołu skupia się sztab podczas przygotowań do meczu ze Zniczem Pruszków?
Na pewno na każdym meczu musimy zrobić szybką adaptację naszego modelu do tego, co wymaga przeciwnik, ale na pewno są aspekty, których my musimy poprawić w naszej grze, które nie są związane z przeciwnikiem i z ich modelem na pewno. I to jest to, co powiedziałem wcześniej o strukturze i o tym, że te zachowania, szczególnie w grze obronnej, jest do poprawy.
Adam Walczak, Radio Gol. Panie trenerze, czy po ostatniej dotkliwej porażce z Wisłą Kraków wasze cele na sezon 2025-2026 nie uległy zmianie?
No, dziwne pytanie, bo pierwsza kolejka i bylibyśmy niepoważni, jakbyśmy w ogóle brali pod uwagę takie pytanie. Nic to nie zmieni, nawet jakbyśmy wygrali, no to jakbyśmy mogli powiedzieć, że już awansujemy, więc idziemy dalej.
I ostatnie pytanie, Paweł Skorp, Sportowa Planeta. Jak wyglądający dla pana zespołu będzie najbliższy mecz ze Zniczem Pruszków?
No, widzieliśmy w tej lidze, że nie ma zespołów słabych. Każdy tutaj mecz w pierwszej lidze jest bardzo wymagający. Zderzymy się z zespołami, które nie są markowe jak Wisła Kraków, ale momentami będą bardziej wymagające niż te zespoły, które się deklarują, że są faworytami w tej lidze, więc do każdego spotkania, szczególnie ten najbliższy meczu, bardzo, bardzo ostrożny i bardzo skupiony, skoncentrowany, szczególnie po tej porażce, ale ogólnie każdy mecz wymaga 100% gotowości, skupienia i realizacji naszych założeń.
I to wszystkie pytania. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję Państwu. Dziękuję.